Na długo przed początkiem czasu pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył krainę Ninjago za pomocą czterech broni żywiołów. Po jego śmierci broń postanowił zdobyć zły lord Garmadon. Wówczas ja, Sensei Wu, jego brat, odnalazłem czterech ninja zdolnych jej bronić. Ninjago, mistrzowie Spinjitzu, atak węży.
O rany, widzieliście ten świetny ruch?
Wspaniale, zaraz zginę.
Tylko na chwilę. Nabieramy wprawy. Dobra. Już!
No nie, no.
Co jest?
Gramy 3 godziny, no.
Co ty wyprawiasz, co?
Chociaż lord Garmadon umknął przez mroczny portal, w każdej chwili może powrócić, by odszukać złotą broń Spinjitzu.
Lecz mistrzu Wu, od tamtego czasu w Ninjago zapanował pokój.
Tak, pokój to nuda. Nie trzeba nic robić, więc siedzimy tu.
Potrenujemy jutro.
Nie odkładaj czegoś, co możesz zrobić dziś.
Cóż, miałem zjeść tę pizzę jutro, ale skoro tak mówisz...
Nie zasłużyłeś.
Au!
Trenujcie, aby osiągnąć pełnię możliwości.
A pamiętasz może, jak stworzyliśmy tornado kreacji? Pamiętam, że daliśmy radę.
Sami jeszcze nawet nie wiecie, do czego jesteście zdolni. Macie do odkrycia tak wiele tajemnic. Nie rozumiecie nawet, jak niezwykłą moc kryje wasza złota broń.
Chcecie zobaczyć jej moc? To patrzcie!
<laughs> Super! <laughs> Dobrze.
Spokojnie, mistrzu. Gdy Garmadon powróci, damy radę.
Uwaga! Lord Garmadon powrócił! Zauważono go przy wiosce Jamanakai.
Co? Ja? Co? Aż!
Dzięki.
Szybko!
Dobra!
Mogę pomóc?
Siostrzyczko, nasza droga jest zbyt niebezpieczna. To robota dla ninja. Małe wsparcie? <laughs> Yeah!
Powiedz, czy oni kiedykolwiek zmądrzeją?
Z czasem. Być może długim, ale jednak.
Tak jak kiedyś, co Roki?
Myślicie, że faktycznie musimy jeszcze potrenować?
Sensei ma rację. Odkąd zdobyliśmy złote bronie, nie było szansy ich użyć. Ciekawe, co robią.
Ja patrzę w przyszłość z nadzieją. Jeśli mamy osiągnąć więcej, niech tak będzie!
Nie wiem jak wy, ale ja nie mogę się doczekać starcia z Lordem Garmadonem. Już od dawna chcę wypróbować kilka nowych super ruchów. Nareszcie mamy okazję!
<laughs> Ścigamy się?
Ha!
Wioska Jamanaki. Kto pierwszy, ten lepszy! Haha!
Ta, pierwszy, nie wyprzedziłeś mnie.
Pierwszy!
Ha, wcześniej dotknąłem ziemi.
Wszyscy się mylicie. To ja wygrałem!
Uważaj! Zamykaj drzwi! On się zbliża! Uważaj! Szybko! Zamknij drzwi! Sprawdź okno! Uważaj! A, jest coraz bliżej!
Uwaga, chłopcy! Musimy ciągle mieć się na baczności.
Oto ja! Lloyd Garmadon! Żądam wszystkich słodyczy w tej wiosce! I to już!
Lloyd Garmadon? Myślałem, że to będzie Lord Garmadon.
To jego syn. Znowu uciekł ze szkoły dla niegrzecznych chłopców. Wygląda na to, że sobie nie powalczymy.
Dawać cukierki, albo wypuszczę na was całą armię wężonów!
Nie! Nigdy! Absolutnie nie oddamy! Żadnych cukierków nie dostaniesz! Nie!
Ach, o nie! Chciałem cukierki, nie warzywa! Nie znoszę warzyw! Ach, A! O!
Będzie musiał wymyślić coś lepszego, jeśli chce kogoś przestraszyć.
Wężonowie istnieją. Nie należy z nich żartować.
Wężonowie? Serio? <laughs> Mówisz o starożytnej rasie wężoludzi, którzy kiedyś władali Ninjago, aż zostali zamknięci pod ziemią?
Każde z ich pięciu plemion uwięziono w innym grobowcu, aby się nie zjednoczyły i nie dokonały zemsty na bezbronnych mieszkańcach całej naszej krainy.
To tylko bajeczka, którą opowiada się ciekawskim dzieciakom, żeby siedziały w domu. Nie dziwi cię, że nikt jeszcze nie znalazł tych wielkich grobowców?
Trzeba być stukniętym, żeby chcieć ich szukać. Bardziej od smoków zawsze nienawidziłem tylko węży, nawet gumowych.
A!
Uspokójcie się!
Ustójcie!
Wszystko w porządku, <laughs> nic się nie stało.
A!
Właśnie.
Pokłońcie mi się albo poczujecie mój gniew! Będę liczył do trzech. Raz, dwa,
Może damy mu lanie?
2,5. A! Zyskaliście śmiertelnego wroga! Wierzcie mi, jeszcze pożałujecie!
Teraz wiesz, że za słodycze się płaci.
Kradzież nie popłaca, mały! Zapamiętaj to raz na zawsze!
Wata cukrowa.
Ha? Skąd to się tu wzięło?
To torba mistrza. Musiałeś przypadkiem wziąć ją ze sobą.
Co to jest?
To zwój, bystrzaku.
Tyle to i sam widzę, ale są na nim tylko jakieś bazgroły.
Te bazgroły to starożytny język przodków.
Odczytasz to?
Mogę spróbować. Ten symbol oznacza proroctwo.
Proroctwo?
To znaczy przepowiednia.
Jasne. <laughs> Wiedziałem.
Jeden z wojowników wzniesie się ponad innych i zostanie zielonym ninja. To właśnie on pokona czarnego władcę.
Jest i obrazek.
Czarny władca? Chwila! Chodzi o lorda Garmadona? Zaczekajcie! Czy mowa o nas? Czy myślicie o tym samym, co ja?
<laughs> Czy w zielonym będzie mi do twarzy?
Ha!
<laughs>
Wiadomo, że to ja będę zielonym ninja.
Kolor pasuje tylko do mnie.
To ja jestem najlepszy.
Chłopaki, przestańcie! Pamiętacie, dlaczego mistrz nas zwerbował? Jesteśmy drużyną. Myślę, że nie powinniśmy czytać tego zwoju. Dalej, lećmy do domu. Czas potrenować.
Muszę popracować nad finezją ruchów.
Trochę wyszedłem z formy.
Tak, przed nami trudne zadanie.
Czy będę zielonym ninja?
Głupi ninja! Pożałują, że ze mną zadarli.
Ej, a to co?
Chyba postradałeś zmysły, skoro odszedłeś tak daleko od domu. W oczy moje spójrz. Uspokój się. Jesteś w mojej mocy. O!
He, he, nie. Ja będę miał władzę nad tobą, zrozumiano?
A więc to nam rozkażesz, panie.
Nam? Uch. Mam własną armię węży!
A więc się zgadzamy. Proroctwo głosi, że jeden z nas zostanie zielonym ninja, a więc musimy natychmiast dowiedzieć się, który.
Może urządzimy turniej? Ten, kto wygra, jest najlepszy.
I zostaje ogłoszony zielonym ninja. Super!
<laughs> Hej, Nia, próbujesz pobić rekord twojego brata?
Ech, zgadza się. Ech, słyszałam, co się stało. Fałszywy alarm?
Tak. A zajmujemy dziedziniec. Bez urazy.
Dwie walki. Zwycięzcy trafią do finału. Pancerz dla naszego dobra. Nareszcie przetestujemy naszą broń.
Ej, Nia, zostaniesz i zobaczysz, jak wygrywam?
Nie, dzięki. Odwiedzę wioskę Jamanakai. Miłej zabawy!
Dobra, zaczynamy. Kai kontra Jay. Ninja, go!
Ma!
A teraz Cole kontra Zane. Ninjago!
Wielki finał o tytuł mistrza bla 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 Ninjago.
Brawo!
Co za żar!
Płonie!
Ogień!
Co wy wyprawiacie?
Sprawdzamy, kto jest zielonym ninja. Ała! Powiedziałem zielonym ninja? Nie, wybacz. <clears throat> Miałem na myśli strapionym.
Nie pokazałem wam zwoju.
Sensei, chcemy wiedzieć, który z nas jest wybrańcem.
Żaden, o ile nie osiągniecie pełni możliwości.
Mój miecz naprawdę płonął. Czy to właśnie ukryta moc złotych broni?
To dopiero początek. A droga jest długa i trudna, ale tak, macie rację. Jeśli to was skłoni do treningu, niech będzie. Jednak żaden z was nie zbliżył się do poziomu zielonego ninja.
Co się stało?
Brać słodycze! I to już! <laughs>
To jest bez sensu, generale. Zabieramy stąd tylko te słodycze?
Zrobisz, co ci rozkazałem, bo to ja trzymam to berło.
Wężonowie wrócili! Mieszkańcy wioski są w niebezpieczeństwie!
Spokojnie, mistrzu, byliśmy tam. To tylko jakiś dzieciak i...
Dym mądrości nie kłamie. Starożytne zło kroczy wśród nas!
W wiosce jest Nia!
Nia?
Uwaga! Lecimy razem!
A da się inaczej?
<laughs> Moje słodkie szaleństwo nie ma końca! <laughs>
Wybacz najście, Garmadonku!
Ale już dawno czas do łóżka!
Brać ich!
Schwytać ich!
Wężonowie istnieją?
Mamy jeszcze jeden problem. Zahipnotyzowali wszystkich.
Nie! Nie panujemy nad bronią. Lepiej nie ryzykować.
A zatem musimy wiać!
Nia?
Ty żyjesz!
Ledwie. Zahipnotyzowali wszystkich.
Kontrola myśli? Jak to możliwe?
Kiedy grzechoczą ogonami, nie patrzcie im w oczy. To właśnie ich moc.
To co my teraz zrobimy? Mamy walczyć bez broni i z zamkniętymi oczyma? Ha, świetnie!
Wąż z berłem to ich generał. Dowodzi innymi. W jego magicznym berle znajduje się moc antidotum. Jeśli je zdobędziemy, uratujemy wszystkich.
Słuchajcie, zapomnijmy o tym zielonym ninja. Niech sensei będzie z nas dumny. Od dziś jesteśmy jedną drużyną.
Doskonale!
O, a Nia może tym razem iść z nami.
Wow, dzięki!
Chcecie oberwać? Pora na małe spinjitzu! Ninja go!
Dobra, serio, wyszliśmy z formy.
Ha, to tylko ostrzeżenie, ninja!
Ninja Go!
Cukierki!
Sensei miał rację. Nie wolno odkładać czegoś, co można zrobić dziś. Mogliśmy od razu cię powstrzymać.
Odwrót!
Odwrót!
No dalej! Tylko spróbuj!
W oczy moje spójrz. Jesteś w mojej mocy.
Jestem w twojej...
Kol! W berle masz antidotum!
No przecież, faktycznie!
Szybko! Fontanna!
Dobra myśl!
Wybacz, sensei. Gdybyśmy od razu powstrzymali Lloyda, nigdy by do tego nie doszło.
Nauka zawsze jest dobra, nawet na błędach. Uwolniono ogromne zło i ciężkie czasy. To dopiero początek.
Nasz trening pozwoli nam się przygotować.
Węże to nie Lord Garmadon, ale zobaczysz, damy z siebie wszystko.
Pomóż nam. Osiągniemy pełnię możliwości.
Tak, naucz nas, jak używać broni Spinjitzu.
To nie będzie łatwe. Musimy wracać do klasztoru.
Kiedy dostanę własnego smoka?
Spokojnie, Nia. Twój czas się zbliża.
Żelki! Potrzebuję żelków!
Ten chłopiec nas uwolnił.
To tylko dziecko. Nie jest jednym z nas.
Może straciłem laskę, ale wciąż jestem generałem. W tył zwrot!
Ty tchórzu, wszyscy wiemy, że to Lloyd nimi steruje. Jesteś jego prawą ręką, a jednak nic nie robisz.
To nie był dobry moment. Tylko ja wiem, jak możemy pokonać ninja. A kiedy to zrobię, wszyscy zobaczą, że to właśnie ja powinienem rządzić naszym plemieniem. <laughs>
Ninja!
Ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. Ninja, come on, come on, come on, into the weekend wind. Kick back, whip around and spin.